Tylko mityczne Uzi Gwen. W dzisiejszym odcinku muszę wygrać grę używając tylko nowego mityka Gwen. Koniecznie oglądajcie do końca. Zostawcie łapę w górę, jeżeli uważacie, że ten item jest naprawdę rozwalony. Oraz pamiętajcie o kodzie zakrzak i ty w sklepie. I zapraszam na mapę, która pokazuje się teraz na ekranie. Widzowie, jak wiecie, do Fortnite'a trafił nowy przedmiot Gwen Uzi. I przyznam wam szczerze, że jak ja trzymam to Uzi w ręce, czuję się trochę jak w G T A San Andreas. Miejscówka, na którą lecimy, znajduje się przy karkołomnych kolejach. Zapytacie dlaczego? No myślę, że na pewno wiecie, ponieważ tu stoi Gwen, u której mam nadzieję, że będę pierwszy. Jestem. Złe, złą rzecz kupiłem. Dobra, jestem, mamy Uzi. I widzowie, sytuacja jest oczywiście taka, że dzisiaj mogę grać tylko i wyłącznie mitycznym Uzi Gwen, czyli tym itemem, który mam w ekwipunku. Czy to się uda, czy się nie uda, nie mam naprawdę pojęcia. Wiem tylko jedno, Uzi to jest podobno bardzo mocne, ale ja trzymam je w rękach pierwszy raz, ponieważ e, jest to mój pierwszy mecz e, tak naprawdę po, po wejściu do Fortnite'a. Leczymy się spleszami, zjadamy klepo jagody. Czekajcie, to były klepo jagody czy zwykłe? Dobra, już w sumie nie pamiętam. Wejdźmy sobie jeszcze do niej, kupmy tutaj, weźmy wszystkie kulki w sumie. Jak już iść na całość, to iść na całość. I zastanawiam się, z jaką taktyką podejść do tego filmu. Czy dojeżdżać każdego, czy grać spokojniej, ale znacie mnie, widzowie. No ja prawdopodobnie kogo zobaczę, oho, to będę dojeżdżał. Tam już jest jeden ziomek, to jest nasza pierwsza ofiara, widzowie. Mam plan, mam plan, mam plan, stary, mam plan. Pa, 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 pa na to. Kulka, wybijamy się, lecę mu prosto na banie. Uwaga, odbit... A, nie odbiłem się, ale lecę z Uzi, dwadzieścia pięć, pięć, sto! Ej, to jest rozwalone. Co to jest w ogóle? Co to jest za item, ja się pytam. Ten chłop przed chwilą dostał takiego spraya, że prawdopodobnie nie wie, co się wydarzyło. No i leży, żegnamy tutaj kolegę. Ej, to jest, widzowie, mocne. To nie spodziewałem się, że to będzie aż takie mocne. Ogółem ja z tych zwykłych Uzi, o, akurat leżą przed nami, ja z nich za dużo nie grałem, bo traciły strasznie damage na daleko, miały duży rozrzut i w ogóle. Ej, czekajcie, bo jest kolejny, jest kolejny. Apteczkę je! Dobra, byczku, nie ma jedzenia apteczki. Chodź tu, albo nie, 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 bo ja nie mam, widzowie, amunicji, więc lepiej stąd zawińmy, zbierzmy ammo i dopiero go dojedźmy. Wracając do tematu, raczej tym szarym Uzi nie grałem, ale taką mityczną wersją to ja sobie chętnie, widzowie, pogram. Przy okazji dajcie znaka w komentarzu, co o niej sądzicie, czy będziecie na nią latać, czy może raczej nie. Powie mi ktoś, gdzie jest amunicja lekka. Dobra, ze skrzynki dostałem, z tego może też dostanę, dostałem elegancko. Mamy osiemdziesiąt osiem ammo. Powiem wam tylko jedno, to Uzi ma szybkostrzelność, zobaczmy jaką. Szybkostrzelność osiemnaście, czyli ja tą amunicję wystrzelam w kilka sekund, tak. Na, na to wygląda, że w kilka sekund. Ej, swoją drogą porównajmy sobie te dwa Uzi. To ma damage czternaście, a szare ma... Dobra, szare ma damage dziewięć. Widzowie, to jest niebo a ziemia, to, to jest <laughs> różnica pięciu damage'a. Nie no, to jest naprawdę potężna różnica, więc na to mityczne opłaca się latać. No ja polecam. Ej, mamy kolejne ammo, mamy dużą potkę. Powiem wam, że jakbym miał tak z dwieście ammo, to czułbym się całkiem bezpiecznie, ale jak dojść do dwustu ammo? <laughs> Nie mam pojęcia. Lecimy na tego chłopa. Panie kolego, pokaż się, gdzie pan jest i, i w ciebie wjeżdżam po prostu, leci wklejka. Ej, tak swoją drogą, y, czy u was też teraz każdy ma F N C Spikeaxa? Bo wszedł do sklepu i wydaje mi się, że co druga osoba to kupi. Dajcie znać, czy Kupiliście, no i ja pewnie kupię. Zastanawiające jest to, gdzie jest ten ziomek, bo on tutaj był i nagle się zmył. Pytanie, czy on robi na mnie jakąś zasadzkę dziwną, czy po prostu sobie stąd poszedł. No wydaje mi się, że, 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 że nie wiem co z tych dwóch rzeczy, ale najprawdopodobniej na mieście jest czysto, lećmy gdzieś dalej. Tylko może zabierzmy sobie jeszcze ten... O, dawaj, dawaj mi ten jetpack, chłopie. Będziemy latać z jetpackiem i walić z Uzika. To będzie rozwalone połączenie. No i przy okazji będzie szybciej można dojeżdżać. Takie, powiedziałbym, dwa w jednym. Ale ja chcę się skupić na tym ammo. Dajcie mi więcej ammo. Ale tak teraz sobie myślę, po co ja się przejmuję amunicją? Przecież ludzie mają ammo. Dojedźmy kogoś, raczej stówka starczy do pokonania ziomka i zabierzemy sobie ammo z gościa, którego po prostu dojadę. To jest, widzowie, bardzo dobry pomysł. Do końca meczu zostały trzydzieści dwie osoby, więc jak się postaram, to mogę mieć tu jeszcze trzydzieści jeden killi. Się na sto procent uda te trzydzieści jeden killi, no na sto procent. Ej, gdzie są ludzie? Czemu ta mapa jest taka pusta? O co tutaj chodzi? Ja wiem, oni się po prostu mnie boją, widzowie. Oni wiedzą, że ja mam Uzika i podejrzewam, że wiedzą, jak to się dla nich skończy, gdy mnie spotkają. Ej, lepiej być nie mogło. Trafiłem automat z S M G-kami. Czyli to znaczy, że zakupujemy sobie full amunicji. Proszę bardzo, dwieście golda wydane, ale prawie pięćset ammo w maszynówce siedzi. Oj, będzie się działo, widzowie, będzie się działo. Bierzemy furę i dojeżdżamy gości. Ale to, że ja jeszcze nikogo nie spotkałem, poza tym jednym chłopem na mieście, to jest, to jest dziwne, widzowie, to nie jest normalne, poważnie, to nie jest normalne. Jest, jest, jest chłop. Dobra, stary, wysiadka, lecimy ze spamem w brykę. Ty gościu, ty chcesz sobie tu bunkier za... Chłopie, co ty robisz? Ej, ziomek chce wziąć bunkier, ale ja mu na to nie pozwolę. dwadzieścia siedem. Lecimy, widzowie, boksa mu robię, cyk, daszek. O, zboksowany, siema kolego. Ej, ten gościu wydaje się być, widzowie, w lekkim, leciutkim szoku. Na to wygląda, że tak właśnie było. No cóż, drugi ziomek pokonany. Mm, sorry kolego, że nie dałem ci zabrać tego bunkra. Ej, kolejne auto, kolejne auto, kolejne auto, kolejne auto, kolejne auto. I tu w bańce. Dobra, to jest jakiś mocny chłop. Ty, auto mi za... Oddawaj to auto, mordo, czternaście. On jest mocny, on jest mocny. Przeładujmy sobie, wybijemy się do góry. Patrzcie to, kulka do góry i spam z S M G K czterdzieści. Okej, on jest mocny. On jest, widzowie, bardzo mocny. Wydaje mi się, że takiego chłopa to najchętniej ja bym sobie zostawił na koniec, co? Mhm, chyba tak. Przeładujmy Uzi znowu. On tu jest. Dobra, ja robię, widzowie, szybką ewakuację, bo to się może źle skończyć. Lecę spam z Uzi. Później go porobię, tak? Bo gościu ewidentnie napocony. Jednak granie bez shotguna nie jest takie proste, bo jak się otworzę i będę spamował z Uzi, to on mi wywali pompę za jakieś sto pięćdziesiąt. To może się, widzowie, dla mnie tragicznie skończyć, a tego wolałbym uniknąć. sto dwadzieścia metrów ode mnie otwiera się właśnie bunkier. Możemy na niego przejść, wejść do środka, poczekać na jakiegoś chłopa i jak będzie otwierał skrzynki, to go zesprejować. Ej, czy to się uda? Wydaje mi się, że ma to potencjał. Ale widzowie, jak tego nie zrobimy, to się nie przekonamy, więc lecimy. Gorzej jak ktoś już to robi. Dobra, nikt tego nie robi. Patrzcie na to. No, to jest idealne. Ktoś tu wejdzie, otworzy skrzynię Avengersa, a ja go pyk, pyk, pyk i gościa nie ma. Proszę, żeby wszedł tutaj ten chłop, który przed chwilą mnie dojeżdżał. Wi- widzimy się, jak ktoś tu przyjdzie.
Few minutes later.
Ej, jest! Kroki! Stary kroki! Jest ziomek! Siemano, kolego!
Mm, do widzenia, kolego, tak? Do, do widzenia, kolego, raczej bym powiedział. Kolejny. Nie wierzę, nie wierzę, kolejny zero ma, boksuję go. Ja go zboksowałem, chyba. Nie jestem pewien, ta, zboksowałem go. Ziutek, Ziutek, co się z tobą dzieje? Co, co on tak stanął, widzowie, w miejscu? On był chyba w lekkim szoku, tak mi się wydaje. No i widzicie, to jest złota taktyka, widzowie. Wchodźcie do bunkrów z Uzi, bo jak już kogoś tu złapiecie, no to raczej będzie po nim. W takim razie otwórzmy sobie teraz te skrzynki, zabierzmy ten loot. Myślę, że mi się należy tutaj za tę akcję. To co zabrać? Czekaj, duże potki trzy. Dobra, weźmy te trzy duże potki. Jakieś kulki może jeszcze by wypadły, byłoby całkiem przyjemnie, ale kulki niestety nie wypadły, więc jest mniej przyjemnie niż mogło być. Ej, a da się to Uzi modyfikować? Dobra, nie da się, nie da się. Mityków zazwyczaj się nie dało, ale wolałem sprawdzić. Mam nadzieję, że nikt tutaj na mnie nie czeka. Dobra, nikt nie czekał, jest luz. Do końca meczu zostało nam dziewięć osób. Czy to dużo, czy to mało? Wydaje mi się, że jak na taką strefę w sumie nie jest to jakoś mega dużo, ale lecimy dojeżdżać kolejnych. Pokazała nam się wyspa, ale niestety nie duma. Na to jest tak mało procent szans. Ja niestety, widzowie, szczęściarzem nie jestem i podejrzewam, że nie dostanę jej totalnie nigdy. Ja chciałbym znać odpowiedź, co robi ten gościu z medalem za strefą. Nie wiem, ale możemy się tam przejść i na niego poczekać, bo on będzie miał trochę lipę. Jakby go tak przytrzymać, skampić się, zesprejować, to może nie być głupie. Tylko gdzie ten ziomek jest? Ło, ty, czekaj, bo mi się jetpack kończy. Ja, ja chyba nie zginę! Dobra, przeżyłem, ale się wystraszyłem. Gościu powoli wchodzi do strefy, wywalił jeden medal. I mi się zdaje, czy on wywalił ten medal, który zawsze wywalam też ja, czyli medal na niewidkę, nie jestem pewien. Jest, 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 ej, plecy! No, to jest żart. Już wszystko było idealnie zaplanowane. Chłop wszedł do zona, no to ktoś musiał się pojawić. No pozdrawiam. Miałbym darmowy medal. Na sto procent on byłby mój, tak podejrzewam. Aha, darmowy loot w takim boksie. W ogóle niepodejrzane. Okej, no nikogo tu nie ma, więc zabierzmy. I z tego, co możemy zobaczyć, to dwa medale będą za chwilę ze sobą walczyły. I w sumie to chyba nawet już skończyły walkę. Nie, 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 jeszcze nie skończyły, przepraszam, pomyłka. Dobra, widzowie, wyeliminowali się. Jakby teraz tak podejść i zesprejować ziomeczka. To może nie być głupie, to może nie być głupie, ale może też być głupie, w zależności jak do tego podejdziemy. Dobra, on chyba tu nie idzie. Wejdźmy w rifta i dojedźmy kogoś innego. Pięć osób do końca meczu. Widzowie, wbijamy się do rifta, sprawdźmy z góry, gdzie jest ten ziomek. Dobra, on tam pod drzewem był, no to niech sobie będzie. Ja skanuję teren i szukam kolejnego chłopa. Ty, ale czy oni się przypadkiem tam nie biją? Nie, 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 on tam biegnie dalej. Ale gdzie jest reszta ludzi? Ja się pytam, gdzie, gdzie jest reszta ludzi? Cicho, jak makiem zasiał. Ale dziwna giera. Poważnie wam mówię, jakoś tak dziwnie się w niej czuję. Jest ziomek, ucieka na jetpacku. Z takiej odległości Uzi dola... dolatuje, ale lepiej nie strzelajmy z takiej odległości Uzi. No, dziewięć damage'a, siedemnaście...
To nie jest raczej wymarzony damage, ale lećmy, lećmy w niego, dojeżdżamy. Mi się wydaje, czy ten gościu chce wyjść na tą skałę. Bardzo możliwe. Weźmy go, odlećmy od góry. Ta, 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 on wychodzi na skałę. Czemu ja nie mogę wyżej lecieć? Co ja robię? Dobra, nie wiem, co ja robię. Chłop leci biało, zero, siedemdziesiąt, czternaście biało. Aha, no tak, jasne, jasne, jasne. Oczywiście, że ja przyjeżdżam do gości i dostaję milion damage'a nagle. Dobra, to jest nienormalne, widzowie, no przecież ja zbiłem chłopa do zera i nagle przyszedł ten drugi. Kolego, ja ci powiem jedno, nie wiesz, z kim zadzierasz. A może wiesz, ja może stąd zawinę i spróbuję dojechać tego drugiego. Ten ziomek to był w szoku ogółem, jak go tak laserowałem. dwadzieścia dostał. Apteczka. Potrzebuję apteczki. Dajcie mi, no nie sok, dajcie mi apteczkę, proszę apteczkę. Ale tak by the way, to ten ziomek miał już ile H P? Wydaje mi się, że maksymalnie dziesięć. Kaktusy, widzowie, przejdźmy sobie na kaktusy, rozbijmy. On mnie podchodzi, co ciekawe. Dobra, gościu, chcesz walczyć, to będziemy walczyć, tylko daj się uleczyć, jak on strzela dobrze. Sta- stary, jak on strzela. Dobra, widzowie, lekkie metal walle. Mm, ta, lekkie, bardzo lekkie, totalnie lekkie. Ktoś tu, widzowie, przyszedł, biją się między sobą. Fortnite, dziękuję, że dodaliście te metal walle. To jest, to jest mistrzostwo. No ja kocham ten item, serio. Da radę tędy. Uuu, ej, to jest, to jest mocny temat. Wyszedłem sobie. Zbijmy kaktusa. Ja mogę ich teraz zespamić. Leży ten napoceniec jeden, nice. Jeszcze drugi, jeszcze drugi. Chodź tu, gościu. O nie, kolego, ja ci teraz tego nie odpuszczę. Stary, możesz o tym marzyć, śnić, ale ja ci teraz tego nie odpuszczę. Siema, byczku. Yy, dobra, jednak nie takie siema. Trzy osoby tylko zostały, tylko trzy osoby. Muszę go poskładać. No to jest... Aha, tylko że gościu gra... Mhm. On ma zero pingu. Widzowie, zero, po prostu zero pingu. Tam z daleka możemy zobaczyć jakiegoś podróżnika. Chłop wypożyczył samochód, zwiedza kraj, prawda? Ma totalny luz, a ja walczę z jakimś spoceńcem. To jest to, co lubię, widzowie. <laughs> To jest to, co lubię. Walka ze spoceńcem. A gościu chilluje. Nie ma chillowania. dziewięć. Yy... No i tylko dziewięć. Kolego, chodź tu. dziesięć, dziewiętnaście. Ja w niego lecę. Ja go dojeżdżam. Ty to tak wyglądać nie może. Ja walczę z jakimś ziomkiem, a ten ma chill. O nie, nie będzie takich rzeczy. trzynaście, biało zero. Ej, chłop dostał sto trzydzieści. Po co ty dalej latasz na tym jetpacku? Powiedz mi, byczku, po co? Tym oto sposobem zostaliśmy, widzowie, jeden na jeden z tym napoceńcem. Ja muszę przejść po ten lód, żeby mieć macy i metal walle moje ulubione. Czy damy radę to wygrać? To jest dobre pytanie. Weźmy big potkę. No nie jest źle, jeżeli chodzi o lód. Na pewno muszę sobie przejść do zona. Weźmy furę tego chłopa. Powiem wam jedno, to na pewno będzie ostra walka, ale musi być win, widzowie. Nie widzę innej opcji. Wyjdźmy na silnik w ogóle. Czemu ja na niego nie poszedłem wcześniej? Ty chłop jest na dole. Okej, okej, weźmy H G. Kolego, dawaj tutaj. Dawaj, twardo wbijaj. Ja mam czas. Powiem tyle. Będę sobie siedział na silniku i chillował bombę. Tylko on ma medal, który mnie skanuje. To jest najlepszy medal w grze aktualnie. No i co tam? Walczymy czy gramy w chowanego? Chyba to drugie. Jest, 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 jest na dole, jest na dole. Coś rozwala. Tak jakby próbował wyjść wyżej. A, wychodzi na tyrolce będzie. Siemano, siedemdziesiąt siedem. Dużo dostał. Powiedziałbym nawet, że bardzo dużo. Muszę go podmienić. Podmieniam. Szedł na dół, ale ja się tak nie dam. Lecę za nim, nawalam. czternaście. Ja nie mogę, chłop ogarnia, chłop ogarnia, ale ja się nie dam. Aha, no i moja taktyka na metal walle. Czy to jest jakiś żart? Ty, on się zboksował z każdej jednej strony. To jest, to jest widzowie, to są jaja. Ale wskakuję mu do... Nie wskoczyłem!
Zero ma! Łatwo, widzowie, łatwo. Wygrywamy tylko Uzi Gwen. Zapraszam was na te filmy oraz wbijajcie na tą mapkę.